Pepsi, napój niebieski, dwa plusy, napój w kartonie, mandarynki, mandarynki, kiełbasa, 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 chleb, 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 kawa inka, chleb, kawa cappuccino, herbata w granulkach słodka, tabletki APAP Extra na ból głowy, tabletki na gardło, tabletki APAP na ból zęba, kiełbasa, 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 dwa bułki, dwa bułki, bułka, kiełbasa. Może się nie odzywać? Się nie odzywa?
Dalej napoje.
Pomaranc, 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 dwa jabłka, jabłko, pomidor, dwa jabłka, dwa jabłka, dwa pomidory, dwa pomidory, dwa pomidory, dwa pomidory, dwa jabłka, dwa jabłka, jabłko, pomidor, dwa pomidory, dwa pomidory, ogórki. Może się nie odzywa, to się nagrywa. Dobra, wyjdź. Dwa grejpfruty, grejpfrut, okrągłe, takie mielone, kotlety, kotlety, mielone na klopsę, mielone na klopsę, banany, kola do picia, napój, kola, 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 kola do picia, napój, pudełko cukierki landry.